Ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem.
Dzwonka nie mamy. Dzwonek jest na górze. Biegnie.
Zamknięte jest.
Chwila, czekamy.
Zamknięte jest.
Masz klucz?
No.
Czy ja skoczę? Nie. Ja już skoczę. Dobra, to ja będę. Musimy chwilę poczekać, bo zagubił nam się dzwonek. E, nie, to musi być z dzwonkiem. Bardzo przepraszamy. Ale, ale aniołek gdzieś zostawił.
Ale dzieci nie.
Dobra.
Yy, to się nie Bardziej się przesuń, bo cię nie widać.
No jest dzwonek.
Już, no. Tak, dwa, dwa.
Co ty tu robisz?
Jak to co? Idę wszystkim przypomnieć, że są święta Bożego Narodzenia. Będę głośno dzwoniła swoim dzwoneczkiem.
A komu są potrzebne święta Bożego Narodzenia?
Nie wiesz komu? Wszystkim, wszystkim potrzebne są święta Bożego Narodzenia.
Wszystkim to znaczy komu?
O, to długa historia. Święta Bożego Narodzenia potrzebne są choince, żeby mogła się ubrać w kolorowe bombki.
Głośniej.
I gwiazdkom, żeby mogły wyrosnąć na czubku choinki.
I komu jeszcze?
Jeszcze? Święta Bożego Narodzenia potrzebne są mamusi, żeby mogła ubrać najpiękniejszą sukienkę i tatusiowi, żeby pokazał, jaki jest mośny, przygotował tą największą choinkę.
Głośniej.
I dzieciom, które czekali na prezenty.
A po co jeszcze?
I komu jeszcze?
I komu jeszcze?
Jesz...
I po co, i po co jeszcze?
Jeszcze święta Bożego Narodzenia są po to, żeby wszyscy spróbowali, jak smakuje biało wigilijny opłatek i zaśpiewali kolędę przy wierzeniu.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając głośniej dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w oborze, Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Sam ogłosił te dziwy, który oni nie żyli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Gdy gwiazdka już jest blisko, to się zwykle tak przydarza, że wiem o tym bez pytania i bez kalendarza. Bo przedziwne rzeczy wtedy dzieją się wokół bezustannie, zamiast ryby pływać w stawie, pluskają się w wannie. Jodły zamiast rosnąć w lesie zjawiają się nocą w mieście. Wtedy, gdy widzę ryby w wannie, gwiazdki w śniegu, jodły w lesie, to już lada chwila święta zaczną się nareszcie.
Nasze święta obfitują w piękne tradycje. Przypomnijmy sobie o nich.
Tak bardzo czekamy na te święta. Cieszymy się, że są tuż, tuż. A przecież nie chodzi nam tylko o wymarzone prezenty. Boże Narodzenie.
To niezwykły czas wzajemnej bliskości, wybaczania i wzruszania.
Kiedy dwudziestego czwartego grudnia zaświeci pierwsza gwiazda, to znak z nieba, że zbieramy się do wigilijnej wieczerzy. Przełamujemy opłatek i dzielimy się nim z innymi i przyjmujemy od nich najpiękniejszy podarunek, którym są życzenia.
Ze świętami Bożego Narodzenia nieodłącznie związany jest zwyczaj strojenia drzewka, jodły lub świerka. Zwyczaj ten przywędrował do nas niecałe dwieście lat temu z Niemiec.
Dzisiaj stroimy naszą choinkę głównie kolorowymi bombkami i łańcuchami. Kiedyś było inaczej. Ozdabiano ją tym, co można było zjeść. Cukierkami, piernikami, orzechami i, i, i małymi jabłuszkami i zabawkami z karmelu. Choinka stała lub wisiała na suficie aż, aż tak długo, jak wszy, wszystkie ozdoby były zjedzone.
Na czubku choinki nie może zabraknąć gwiazdy, która oznacza gwiazdę betlejeńską. Przesuwając się po niebie, pokazała drogę trzem królom do narodzin Jezusa.
W czasie wigilijnej wieczerzy przełamujemy opłatek i dzielimy... A, w czasie wigilijnej wieczerzy pod biały obrus kładziemy siano na pamiątkę narodzin Dzieciątka Jezus, które leżało w żłóbku na sianie. Kiedyś było inaczej. W kątach izby stawiano stopy zboża. Miało to oznaczać dobrobyt i urodzaj.
W Bożym Narodzeniu wieszano u sufitu zielone pęki jemioły. Wierzono, że życzenia składane pod jemiołą zawsze się spełnią oraz że pod jemiołą najprzyjemniej się spać, bo roślina ta według starej legendy ma magiczne moce, które odpędza złe duchy.
Przełamując opłatek, dzielimy się bliskimi radością. W ten szczególny dzień wigilijny dzielimy się z bliskimi opłatkiem. Jest to do dzisiaj najważniejsza chwila wieczerzy. Przełamując opłatek, dzielimy się z bliskimi radością i miłością. Opłatki wypiekano na plebaniach i w klasztorach. Nie można było ich kupić w sklepie.
Wigilijny wieczór nie zapominano o zwierzętach domowych, odwiecznych przyjaciołach człowieka. Zwierzętom dawano specjalne farbowane na czerwono i zielono opłatki.
Mamy jeszcze dla was życzenia w dniu Bożego Narodzenia. Makowca, sosnowca, a rolady szuflady.
Karpia bez osi, wesołej pastelki bez żadnej usterki. Szczęścia większego niż Pałac Kultury. Życia dłuższego niż włoskie spaghetti.
Prezenty chwilę słoniu niesie.
Kolorowych bombek, złotych trąbek.
Kolorowych snów jak barwne konfetti.
Konfetti.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, aniele grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje i Józef Święty, i Józef Święty ona pielęgnuje. Chrystus się rodzi, oswobodzi, aniele grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Choć wstaje deszcze, choć wstaje deszcze, Panna Syna rodzi. Przecież on wkrótce, przecież on wkrótce ludzi oswobodzi. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, aniele grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.